Zamiast rywalizacji – integracja. Na tych zawodach każdy uczestnik dostaje złoty medal.
Dzień Aktywności Motorycznej to jest taki specyficzny rodzaj zawodów, dlatego że tutaj nie mamy, mamy konkretne stacje, gdzie zawodnicy muszą pokonać swoje słabości poprzez na przykład przejście po nierównej powierzchni, przejście przez tunel, czy po ławeczce, czy trafienie do celu, strącenie kręgli. To są zawody, które są dedykowane zawodnikom z najmniejszą sprawnością i fizyczną, i intelektualną, więc nie ma rywalizacji. Wszyscy zdobywają pierwsze miejsca i przede wszystkim jest ważna ich aktywność, ich udział i dobra zabawa.
Dla dzieci i dorosłych z niepełnosprawnościami aktywność fizyczna jest szczególnie ważna. Pomaga zachować i rozwijać sprawność fizyczną, a ponadto daje satysfakcję.
To jest aktywność sportowa dla dzieci, więc na pewno usprawniają swoją aktywność ruchową i wykonują na treningach zazwyczaj te konkurencje, które później tutaj przedstawiają na zawodach. Myślę, że zawody są bardzo ważne dla naszych zawodników. Jak widać, jest mnóstwo radości po wykonaniu każdej konkurencji i na pewno czekają na te upragnione medale.
Ten dzień aktywności jest takim dniem, który pozwala im pokazać się z tej najlepszej strony pod kątem fizycznym, tego, co potrafią, tego, co osiągnęli w ciągu ćwiczeń przez cały rok pracy w naszych sportowych zmaganiach. I dzisiaj mają taki swój dzień, który jest zarówno zawodami, jak i taką nagrodą dla nich, że mogą się pokazać na zewnątrz tym, co potrafią.
Dzień treningowy aktywności motorycznej zorganizowali pracownicy Olsztyńskiego Klubu Odważni, działającego w ramach Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Olimpiad Specjalnych. W zmaganiach wzięli udział dorośli i dzieci z różnych części województwa. Na sali gimnastycznej Szkoły Mistrzostwa Sportowego stawiły się drużyny z Giżycka, Kętrzyna, Gołdapi, Olsztyna czy Elbląga.
Fajne są tutaj konkurencje i fajne atrakcje. Rzucanie piłką, chodzenie przez materace i jeszcze skakanie.
Teraz robiłam na ławeczce, a potem będę rzucać.
Wydarzenie było okazją do integracji zarówno między osobami z niepełnosprawnościami z różnych stron województwa, jak i między olsztyńskimi uczniami a dziećmi ze specjalnymi potrzebami. Wolontariusze mogli na własne oczy przekonać się, ile wysiłku takie dzieci muszą włożyć w wykonanie z pozoru prostych ćwiczeń.
Oni ćwiczą przez jeden rok jedną czynność, żeby móc ją wykonać perfekcyjnie, dokładnie tak, aby Był zadowolony ich trener, ich opiekun i czasami wymaga to od nich nie tylko jednego roku, ale na przykład 2 lat, ale wykonują te czynności naprawdę z włożeniem wielkiej, wielkiej siły i swojej własnej radości i swojego własnego całego jestestwa, że tak powiem.
W tym dniu nikt nie jest wykluczony z aktywności fizycznej. Osoby poruszające się na wózkach wykonały zadania z pomocą asystentów.
W naszych szeregach mamy zrzeszonych zarówno osoby, zawodników, którzy poruszają się na nogach, ale także tych, którzy poruszają się przy pomocy różnych środków rehabilitacyjnych. Są to czasami kule, czasami są to balkoniki, czasami są to wózki inwalidzkie i każda taka osoba pomimo tego swojej niepełnosprawności ruchowej ma taką szansę i taką możliwość, aby zaistnieć i zadziałać w świecie sportu.
Już w przyszłym roku w hali Urania odbędą się ogólnopolskie zawody w judo i gimnastyce sportowej. Wydarzenie zaplanowane jest na listopad.
Zawody ogólnopolskie są to eliminacje do zawodów europejskich bądź światowych. W 2027 czekamy na Igrzyska Światowe w Chile i między innymi nasze zawody będą kwalifikowały zawodników gimnastyki na tę imprezę.
A jeśli jedna osoba, którą chciałbym pozdrowić, jedną osobę, to moją mamę chciałem pozdrowić.
Chcę pozdrowić mamę, tatę, siostrę i oczywiście mojego tatę, który mnie bardzo pozdrawia i bardzo kocha.
Do Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Olimpiad Specjalnych należy 1100 zawodników i 300 członków zrzeszonych w 18 sekcjach, działających przy specjalnych ośrodkach szkolno-wychowawczych, domach pomocy społecznej i warsztatach terapii zajęciowej. Zawodnicy trenują m.in. koszykówkę, żeglarstwo, pływanie, jazdę konną czy piłkę nożną.